Wczoraj na naszej hali gościliśmy najlepsze dziewczyny w piłce nożnej z całej Wielkopolski. Dziś miło nam gościć piłkarzy strażaków, ochotników z powiatu rawickiego. Gościnnie również występują zawodnicy Państwowej Straży Pożarnej.
Organizatorem zawodów jest Zarząd Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Rawiczu i turniej odbywa się po raz drugi.
My cieszymy się tutaj kibiców za frekwencję. Oczywiście jest fajna atmosfera. Dzisiaj też tutaj z zarządem oddziału powiatowego podjęliśmy decyzję, że za rok zorganizujemy turniej wojewódzki na szczeblu wojewódzkim młodzieżowym drużyn pożarniczych.
Wcześniej odbyły się eliminacje halowego turnieju piłki nożnej Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych powiatu rawickiego.